Górze i czwarty raz mecz odwołany. Nie dało się tutaj dzisiaj chyba nic zrobić.
No widzieliście, jak, jak to wyglądało, więc ja nie wyobrażam sobie jazdy w czterech na tym torze. Na pewno nie jeździliśmy po to cały sezon i każdy z nas chciał jechać jak najlepiej, zasłużyliśmy na ten finał i nikt na pewno nie chce z nas ryzykować zdrowia na takim torze, ani żadnej kontuzji. No na pewno byśmy chcieli to odjechać, już bym chciał mieć osobiście to wszystko z głowy, sezon zakończony i tak na, nie możemy nic zaplanować, jesteśmy w takiej kropce i czekamy z dnia na dzień, więc to nie jest nic fajnego dla nas, dla kibiców. Szczerze mówiąc, już odechciewa mi się tak naprawdę jeździć.
Co teraz? W niedzielę mecz w Toruniu?
No, rozmawialiśmy tak z zawodnikami zielonogórskimi, <clears throat> ale do tego jest potrzebna zmiana regulaminu. I uważam, że to i do trzydziestego pierwszego października, z tego co wiem, to musimy ten mecz odjechać, bo do, paździer- do października są zawarte kontrakty, niektórym zawodnikom się kończą, więc <clears throat> najrozsądniejszą decyzją uważam było odjechanie w niedzielę meczu w Zielonej Górze, ale do tego jest potrzebna zmiana yy, w Toruniu, do tego jest potrzebna zmiana regulaminu, a później mamy ten cały tydzień i próbować do piątku odjechać mecz w Zielonej Górze. Tak naprawdę innej wyjścia nie widzę, a, a ten tor jeżdżąc traktorami i broną nie ma szans go przesuszyć, bo to jest taki materiał, gdzie jeżdżenie traktorem nic nie da. Jedyna może opcja to jest prowadzenie maszyn, które pracują na drogach, kładą asfalt, one tam nagrzewają, może to jest wtedy w stanie jakoś przesuszyć, bo realnie patrząc przy tej pogodzie dzisiaj ma jeszcze w nocy padać i przy tych temperaturach i przy tej nawierzchni taka jak jest tutaj, bo w Toruniu może padać, na następny dzień nie pada i tor można doprowadzić do ładu, a tu jest taka glinka, ona jest przesiąknięta wilgocią i naprawdę w taki sposób tradycyjny, czyli traktor, brona, nie ma szans, najmniejszej szansy, by odjechać ten mecz.
Panie Adrianie, czy to nie jest tak, że zgadzając się na pierwszy mecz u siebie ewentualnie pozbawiacie się jakiegoś handicapu?
Ale tak naprawdę to już jest nieistotne, my chcemy odjechać te finały i mieć, i mieć to zakończone. Tak, in, innej, innej opcji nie widzę, a jak nie, to zakończyć to wszystko bez meczy, bo dla nas też to jest uciążliwe, czekamy, my też jakoś się mobilizujemy, to jest też dla nas jakiś stres, bo trzeba się nastawić przed meczem, a, a nic z tego nie ma, więc to nie jest tak, że my sobie podchodzimy, przyjeżdżamy, o dobra, nie da się jechać i jedziemy do domu. Dzisiaj zawodnicy spróbowali yy, przejechać się na tym torze, gdzie dobrze wiedzieliśmy, że, że nie ma najmniejszej szansy, by tutaj coś zrobić, ale chcieli chłopacy pokazać kibicom, jak, jak to wygląda i nie to, że oni wyjechali i nie chcieli pojechać. Oni próbowali, ale gdy jest tu taki kleik na torze, to nie jest taka nawierzchnia jak na innych torach, tu jest inna. <clears throat> Koło nie ma jak przebuksować tego, a jak no, żużlu potrzebny ślizg do jazdy i koło nie może wjechać w swoje obroty, no to automatycznie motocykl się nie wyłamie, tylko jedzie prosto, więc wyobraźcie sobie, że czterech stajemy spod taśmy, próbujemy się złożyć, jedziemy wszyscy prosto. No to tak Nieciekawa. Jakby miał pan, dam taki już głupi przykład, ośmiometrową przepaść, za przepaścią leży milion dolarów i skaczesz albo nie. Więc nie wiem, czy by ktoś się zaryzykował. No to tak wygląda.